Michałowice koło Krakowa, szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina czwarta jedenaście. Przekaz numer tysiąc dwieście czterdzieści siedem. Duch Święty. Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej. Tchnę, tak jak chcę i pragnę, tak, jaka zachodzi potrzeba, tak jakie mamy możliwości działania w was, tak, jak mi na to pozwalacie. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie, żywy płomieniu, moją świętą wolę. Pragnę, aby otworzyły się na oścież wasze ludzkie serca na moje w was i poprzez was działanie. Otwórzcie się, a ja dokonam reszty. Dbajcie o czystość waszych serc i dusz tak, aby były dla mnie czyste, wręcz kryształowe. Chcę działać w was, ale i poprzez was do woli, chcę was ożywiać, uświęcać, działać, przemieniać was, aby jednak tak było, niezbędną jest wasza zgoda, zwłaszcza waszej wolnej woli. Człowiecze, zechciej usłyszeć mój głos, moje wołanie, tak bardzo cię kocham. Gotowy jestem dla ciebie na wszystko, na każde poświęcenie, aby doprowadzić cię do szczęśliwej wieczności z Trójcą Świętą. Nie zraża mnie twoja nicość, twoja grzeszność, twoja marność, wręcz przeciwnie, działa to na mnie jak magnes na opiłki żelaza. Wiem, jak słabi i krusi i nędzni jesteście sami z siebie. Zechciej mi zaufać, biedny, sfrustrowany człowiecze, jak nikomu do tej pory. Niczego się nie obawiaj, bo jestem z tobą, by ci pomóc. Jestem z tobą, jestem przy tobie, ja nigdy cię nie opuszczam, to ty sam oddalasz się ode mnie, od mojej świętej łaski, to ty gardzisz mną, moimi darami i łaskami, a słuchasz mowy demona. Zechciej zauważyć, że złe duchy, demony nie cisną człowieka cały czas, lecz nacierają na was okresowo. Demony rzadko męczą człowieka, gdy ten śpi, nie widzą wówczas sensu trudzenia się. Czasem odpuszczają swoje działanie za dnia, pozostawiając na pewien czas kuszoną duszę, by zaatakować ponownie tę duszę ze zwielokrotnioną siłą. Czasem demon atakuje sam, pojedynczo, czasem przychodzą jego kumple i uderzają zmasowanym atakiem. Czasem jest to zwykłe kuszenie, czasem bardzo natrętna myśl, czasem bywa delikatna, bardzo subtelna, mało zauważalna propozycja, czasem mówi coś do was przez dłuższy czas bez wytchnienia. Ten, kto w ogóle się nie modli lub czyni to sporadycznie, nie pości lub czyni to bardzo rzadko, nie umartwia się lub czyni to sporadycznie, taki człowiek dość szybko ulega ponętnym propozycjom złego ducha, realizuje je. Demon rzadko przestaje na jednej propozycji, on poddaje wiele pokus naraz. Przeciętny człowiek przeważnie nie czuwa, nawet katolik nie czyni niczego, aby się bronić.
Szatan jest nader inteligentny, miewa różne, ale często powtarzające się pomysły. Czasem namawia na zaniedbanie własnych obowiązków stanu, czasem przez zamęczanie kogoś nadmiarem innych nieważnych spraw, czy nawet nadmierną i bardzo czasochłonną ilością modlitw, tu nakręca was w obsesję modlitewną, lub daje inną ponętną, ale złą propozycję, a wy to bezwiednie realizujecie. Demon lubi zmieniać, modyfikować modlitwy, ulepszać, a ta wobec takiego działania traci swoją moc sprawczą, właściwości swojego działania. Czasem walczą demony z niektórymi ludźmi, osłabiając ich fizycznie i duchowo, zniechęcają was do jakiegokolwiek wysiłku, do choćby najprostszej modlitwy. Wszelką myśl związaną z postem przedstawiają jako niedorzeczną, absurdalną, karkołomną, taką nie do przejścia, nie do zrealizowania, a wszelką myśl o umartwieniu się głupią według nich. Dość często odwracają waszą uwagę od rzeczy i spraw ważnych, a poddają wam setki innych bzdurnych, pozornie ważnych propozycji. Czynią co tylko mogą, aby nikt z was nie podejmował jakiejkolwiek próby wysiłku do modlitwy, postu i umartwienia, wmawiając wam, że to niepotrzebne, bez wartości, że to strata czasu. Bardzo lubię was drażnić, rozpraszać czymś. Dość często w czasie modlitwy lub innych świętych czynności rozpraszają was, natrętnie przypominają wam sceny z waszego przeszłego życia, których byli świadkami, sprytnie je modyfikując, zmieniając, nie chcą z tym ustąpić. W tym miejscu to wy bądźcie o wiele bardziej uparci niż on. Nigdy bez ważnej, prawdziwie ważnej przyczyny nie rezygnujcie z modlitwy, mimo tego co się dzieje, starajcie się skupić. Zechciejcie prosić o pomoc w modlitwie moją osobę, o moją asystencję, a także swojego anioła stróża, aby szatan został odsunięty od was, od waszej modlitwy wraz z wszelkimi jego złowrogimi działaniami. Przy silnym, intensywnym działaniu demonów nie zapominajcie wezwać Maryję, moją świętą oblubienicę, ona dość szybko pomoże wam rozprawić się z hordą demonów. Czasem o człowiecze bywa tak, że sam się ze sobą męczysz, jesteś ofiarą działania wielu demonów, na nic nie masz siły, nic ci się nie chce, masz totalne zniechęcenie do wszystkiego, zwłaszcza do modlitwy. Nie zniechęcaj się wówczas zbyt łatwo, zbyt łatwo nie opuszczaj swoich rąk złożonych do modlitwy, zechciej się przemóc, wezwij na pomoc całe niebo, zwłaszcza Maryję, ona dość szybko pomoże ci pokonać całe piekło demonów. Niech często wzywają Maryję na pomoc kapłani i biskupi, ona na pewno wam pomoże, bo darzy was szczególnie wielką miłością.
Nie bądź nieroztropny, zawsze planuj swój czas, swoje wszelkie czynności, to ułatwi twoje działanie i funkcjonowanie. Demony dość często, wręcz obsesyjnie przypominają wam jakiś fakt, jakieś zdarzenie z waszego życia, które was poruszyło, nakręcają was, wyolbrzymiają znaczenie, wmawiają wam nieprawdę o tym zdarzeniu, a wy na skutek jego złowrogiego działania wpadacie w paranoję. Tak działa demon o specyficznej właściwości, specjalności, który wbija wam do głowy, abyście o tym bez przerwy myśleli, nie daje wam spokoju. Takie działanie diabła może przerwać każdy pobożny kapłan, a zwłaszcza egzorcysta. W dzisiejszym czasie zdarza się, że większość z was nie ma do takich kapłanów dostępu, albo są od was dość daleko. Wobec powyższego, to wy sami musicie zacząć działać, aby usunąć ten hak z serca swojej własnej duszy. Jak to uczynić? Zechciejcie się udać przed wystawiony Najświętszy Sakrament, albo przed tabernakulum, zechciejcie uklęknąć. Swoimi słowami poproście Trójcę Świętą o pomoc w usunięciu z was tego demonicznego haka, tego wspomnienia. Zechciejcie dokładnie go nazwać, to wspomnienie, rękoma wykonajcie gest, jakbyście fizycznie wyjmowali wielki hak ze swojego serca duszy, następnie wykonajcie fizycznie gest wrzucenia tego haka do piekła. Następnie zechciejcie słownie wypowiedzieć, że pieczętujecie ten hak na dnie piekła przenajświętszą krwią Jezusa, aby pozostał tam, w piekle na wieki. Trójca Święta pomoże wam pozbyć się zniewolenia, odepchnie obsesyjne działanie złego ducha. Moi kapłani niech działają zawsze mocą swojego kapłaństwa, niech nie boją się działać, niech zawsze chcą pomagać osobom duchowo poszkodowanym. Proszę jednak, aby strzegli się ruchów protestanckich, bo te blokują moje działanie, a niepostrzeżenie wpuszczają do swojego działania demony. Ja zawsze pomogę kapłanom wszystkich szczebli, ale także oni muszą się wiele modlić, pościć, umartwiać się, bo tylko to doskonale wzmocni ich siły duchowe. Chcę, aby kapłani wszystkich szczebli podjęli usilną pracę nad sobą, nad rozwojem własnej świętości życia i działania. Bez modlitwy sercem, nie tylko sam brewiarz i pacierz, bez postów i umartwień nie będą mieli siły duchowej, a szatan bardzo łatwo ich pokona. Jeżeli ty, jako mój kapłan, biskup, kardynał i papież nic nie robisz, nie modlisz się, opuszczasz brewiarz, nie umartwiasz się w żaden sposób, w ten sposób sam pozbawiasz siebie wszelkiej siły duchowej. Nigdy nie dopuszczaj do tego, abyś się nudził, bo nawet ty podlegasz kuszeniu przez demony, nie jesteś od tego zwolniony. Demony usilnie pracują nad każdym z was w zwielokrotniony sposób. Każdy z was jest dla całego piekła bardzo tłustym kąskiem, to oni nad wami szczególnie pracują, by was skusić, zwieść, zniewolić.
Zdobywając was, przez was zdobywają tysiące innych dusz. To złe duchy odpychają was od modlitwy, od budowania wszelkiej osobistej pobożności. To one was zniechęcają, poddają wam tysiące grzesznych propozycji. Demony starają się wmawiać wam, że nie ma Jezusa w Najświętszym Sakramencie, wmawiają wam, że słowa konsekracji, które wypowiadacie, nie mają mocy, ani znaczenia. To demon każe ci podawać ludziom komunię świętą na stojąco, do ręki, bez szacunku. To demon odwraca twoją uwagę od upadających świętych postaci, partykuł na posadzkę, które pozostają też na rękach przyjmujących tak ludzi, a później trafiają na posadzką lub później do klozetu i w inne miejsca, są bezwiednie deptane. Tym sposobem profanujesz Boga, znieważasz Go, odpowiesz za wszystko na sprawiedliwym sądzie Bożym. Bezwiednie to czynicie, słuchacie złych poleceń, a w ten sposób kroczycie drogą wiodącą na wieczne potępienie. To demon nie pozwala ci jako kapłanowi, biskupowi pełnić swoich funkcji z namaszczeniem, pobożnie, to on wpycha cię w rutynę, to demon cię pospiesza przy wykonywaniu świętych czynności, abyś je jak najszybciej wykonał, a następnie podpowiada ci, jak masz spędzić resztę swojego wolnego czasu. Trójca Święta dała ci łaskę celibatu, demon obecnie czyni wszystko, aby cię tej łaski pozbawić. Ta łaska z woli Bożej ułatwia ci życie i funkcjonowanie, pozostawanie w czystości. Zbyt wielu z was jest bez modlitwy i umartwień, przez to grzeszy i upada, często łamie celibat, ogląda pornografię, nakręca się nią, przez co demon ma cię w garści i jest tylko kwestią czasu, kiedy upadniesz w ciężki grzech. Jako kapłan każdego szczebla jesteś cennym łupem dla całego piekła, a jeśli niczego nie uczynisz, to demon z dziką demoniczną, dziką radością, wciągnie cię do piekła. W piekle każdy kapłan, każdego szczebla dręczony jest i męczony przez całą wieczność w szczególny, bardzo okrutny sposób. W piekle bardzo się liczy fakt, że byłeś kapłanem, biskupem, kardynałem, papieżem, bo przez to cię dręczą i męczą bardziej niż innych. Im miałeś wyższy tytuł, tym większe będziesz cierpiał męki w piekle, jeżeli do niego trafisz. Co robić? Jak się ratować od niechcianych konsekwencji trafienia na wieczne potępienie do piekła? Ja zawsze jestem gotowy na współpracę z tobą, ale nawet ty o kapłanie każdego szczebla musisz w końcu uporządkować swoje życie. Zechciej ze mną czynnie współpracować, ja zawsze bardzo chętnie udzielę ci wszelkich moich darów i łask. Niech bycie kapłanem, biskupem, kardynałem, papieżem nie będzie dla ciebie powodem do wyniosłości, buty, nie jest to powód do pychy, nie bądź obciążeniem dla Kościoła Świętego, ale jego błogosławieństwem. W święceniach i konsekracji twojej osoby nadałem ci odpowiednią moc do uświęcania, do błogosławienia, a nade wszystko moc konsekracji chleba i wina.
Na Twoje słowa za każdym razem schodzę z nieba osobiście wraz z Ojcem Niebieskim i Jezusem Chrystusem. Na Twoje wypowiedziane przez Ciebie słowa konsekracji, cała Trójca Święta wchodzi w chleb i wino, a przez przemianę, która zachodzi za moim działaniem, za moją sprawą, na skutek słów, które wypowiadasz, chleb staje się prawdziwym ciałem Jezusa, Jego sercem, potwierdzają to liczne zbadane cuda eucharystyczne, a wino staje się prawdziwą krwią Jezusa, choć nie następuje fizyczna zmiana, to jednak w tym chlebie i winie obecna jest cała Trójca Święta. To ja za każdym razem spełniam ten cud przemiany przez Twoje kapłańskie dłonie, wyświęcone, konsekrowane przez biskupa. To Trójca Święta błogosławi przez Ciebie, to Boża moc się uaktywnia na Twoją prośbę, na Twoje żądanie. Czego chcę od Ciebie, jako Bożego kapłana każdego szczebla? Chcę, abyś zechciał się nawrócić, chcę, abyś zweryfikował swoją postawę, swoje zachowanie, wykonywane przez siebie czynności dnia codziennego. Zrezygnuj, albo mocno ogranicz oglądanie telewizji i nie ślęcz godzinami w internecie. Jeżeli używasz tych mediów, rób to bez łamania Bożego prawa dekalogu. Zechciej o wiele więcej się modlić, także ty odmawiaj codziennie cały, cztery części Różańca Świętego i koronkę do Bożego Miłosierdzia. Dość często adoruj Boga obecnego w Najświętszym Sakramencie i zechciej umożliwić to ludowi. Zechciej przykładać całe swoje serce do wykonywania świętych czynności. Zwracaj baczną uwagę na każdą postać, na każdy, nawet najmniejszy okruch Najświętszego Sakramentu, bo w każdym okruchu, w każdej najmniejszej partykule jest obecna Trójca Święta, żywa i prawdziwa. Pod żadnym pozorem nigdy nikomu nie udzielaj Komunii Świętej na stojąco, ani do ręki, na stojąco i na siedząco może przyjąć jedynie osoba obłożnie chora, fizycznie niezdolna do klękania. Postawa stojąca i do ręki profanuje i bardzo obraża Trójcę Świętą, bardzo obciąża duszę osoby, która tak przyjmuje Boże Ciało. Tam, gdzie to jest możliwe, niechaj powrócą do łask balaski, niech będą nakryte białym obrusem. Tam, gdzie się nie da, ustawcie klęczniki do udzielania Komunii Świętej i tak udzielajcie. Nie bójcie się modlić i pościć, a także umartwiać, proście o to świeckich, by także za was to czynili, w waszej intencji, aby was wzmocnić duchowo. Tylko to jest waszą prawdziwą siłą duchową. Jeżeli ty jako kapłan każdego szczebla należysz do masonerii, zechciej się nawrócić, zrezygnuj z przynależności do tej demonicznej organizacji. Nigdy nie pozwalaj działać w kościele świeckim szafarzom Komunii Świętej, ich posługa i działanie powodują pojawienie się w ich życiu i w parafii Bożego przekleństwa.
Z chęcią i Bożą moją miłością pomogę Ci kroczyć drogą prawdziwej świętości, Bożej miłości, tylko zechciej ze mną współpracować, zawsze bądź mi wierny. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Pragnę, abyście skupiły swoją uwagę na tym, co mówi do was niebo. Nie jest możliwe, aby każdy czytał i śledził wszelkie orędzia świata. Zechciejcie mi zaufać, zawierzyć, ja zawsze chętnie wami pokieruję, oświecę was, dam wam znać w natchnieniach, co macie czynić, a nade wszystko, które słowa są dla was przeznaczone. Tych słów Bożych, których nie macie czytać, staną się dla was dość obojętne, sprawię, że nie wykażecie nimi zainteresowania. Tak samo jest z modlitwami, postami i innymi umartwieniami. Nie wszystko jest dla wszystkich. Nie gorszcie się tym, że wy się modlicie tak piękną dla was modlitwą, a inny nie chce. Są kwestie wspólne, wspólne modlitwy, wspólne elementy, ale zechciejcie zauważyć, że to ja wybieram każdej osobie jej indywidualną i niepowtarzalną drogę życia i świętości. Każdej osobie wyznaczyłem, jaki ma nieść krzyż. Zauważcie, że to, co dla jednego jest bardzo lekkie, dla drugiego jest krzyżem nie do uniesienia. Informuję was, że macie różną pojemność duszy, a ja jedynie wiem, jak waszą duszę kształtować, prowadzić, uświęcać. To dobrze, żywy płomieniu, że ufasz Trójcy Świętej, czas jest krótki i nie każdy plan zdołacie zrealizować. Niech każdy pozna, co jest jego planem życiowym i niech go spokojnie realizuje. Nie przeznaczyłem wam tego, co wam się wydaje, że jest waszym życiowym planem, ale tym planem na teraz jest realizacja obowiązków stanu, w zwykłej, szarej codzienności. Nie czekajcie na luksusy, na heroiczne zadania, na co dzień realizujcie to, co wam przygotowałem, resztę pozostawcie mnie. Zapewne każdy z was już zorientował się, przy czym go postawiłem i jakie zadania wyznaczyłem. Większość z was buntuje się przeciwko swojej codzienności, a ja chcę, abyście ją pokochali, a przynajmniej zaakceptowali na spokojnie. Nie znacie realiów innych osób i tego, jak na nie patrzy Boża sprawiedliwość. Proszę was, abyście nigdy nikogo nie oceniali, bo nie macie wszelkich danych do właściwej, prawidłowej oceny. Większość waszych ocen jest mocno krzywdząca. Nigdy nie usiłujcie być kimś, kim nie jesteście. W pełni otwórzcie się na moje święte światło, najszerzej jak możecie, jak potraficie, resztę pozostawcie mojemu świętemu działaniu. Niczym się nie gorszcie, bo nie wiecie, co ktoś przeżywa i w jakim jest stanie ducha.
Każdemu człowiekowi okazujcie serce, miłość, bo nie znacie przyczyny czyjegoś upadku lub potknięcia. Obecny czas przez działanie demonów zdegradował waszą czułość, waszą życzliwość. Ci, którzy dostali do ręki władzę, nie wykonują jej uczciwie dla dobra ludzi, lecz ulegają działaniu demona, realizują ich demoniczne chcenie, ich pokusy. Każdego, kto nadużywa władzy, niszczy innych, niszczy całe społeczeństwo, nad tym człowiekiem zbierają się chmury świętej Bożej Sprawiedliwości. Jeżeli taka osoba się nie nawróci, nie odwróci się od swojego złego postępowania, to w niedługim czasie wykona na nim wyrok, anioł Bożej Sprawiedliwości, a po jego sądzie szczegółowym trafi do jeziora ognia i siarki, na wieczną pokutę, do piekła i to na wieczność. Trójca Święta chce uratować kogo tylko może i zdoła, dlatego prosimy was o waszą współpracę, o wasze modlitwy, posty, zadośćuczynienia, ekspiacje, a to wszystko oddawajcie do Bożej dyspozycji, do Bożego skarbca. Szatan wzmógł swoje działanie, przyspieszył je, bo czuje swój bliski koniec, koniec swojego demonicznego działania. Nie zna on szczegółów, lecz zna prawdziwe, oryginalne Pismo Święte, takie niekłamane, zna to, co ma się dziać, kiedy będzie koniec. On doskonale odczytuje znaki czasu, o wiele lepiej niż wy. Wam ludziom zaciemnia obraz i odbiór na tyle, że wy zamiast kroczyć drogą, którą wam wyznaczyłem, idziecie za podszeptem złego ducha, za własnym widzimisię, za własnym chceniem. Upadły anioł odwodzi was od Bożej drogi, od tego, co wam wyznaczyłem, a kieruje na drogę podobną do tej, która wam bardziej pasuje, o wiele bardziej odpowiada, ale tu jednak zamiast łask Bożych, zbieracie baty za swój egoizm oraz realizowanie swojej woli, zazwyczaj połączonej z wolą demona subtelnie wam podsuniętą. Zechciejcie pamiętać, że jesteście w środku wielkiej, a niewidzialnej bitwy, bitwy o was, o wasze dusze, o wasze zbawienie. Czy zostawicie upadłemu aniołowi swobodną rękę do działania? Czy ze spokojem będziecie obserwować, jak demon was wciąga w odmęty wiecznego potępienia? Trójca Święta mówi, mówi także Maryja, moja święta oblubienica, to co macie czynić, lecz słucha nas bardzo niewielu. Walczymy o was, o wasze zbawienie do końca, do ostatniej chwili, lecz zbyt wielu z was wybiera pozór działania, wybiera demona. Ja tak bardzo was wszystkie kocham, a wy odwracacie się od mojej świętej miłości w stronę piekielnego oszusta, wybierając jego ułudę. Co jeszcze mógłbym uczynić, abyście odwrócili się od ojca kłamstwa i zaczęli kroczyć moimi drogami? Zechciejcie zatem nabrać ducha, bo wielkimi krokami zbliża się wasze odkupienie i zbawienie. Nie traćcie ducha, ani nadziei, bo ja zawsze wam chętnie pomogę, tylko wzywajcie mnie na pomoc, najlepiej przez Maryję.
Kocham was niezmiernie, o moje dziateczki, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno, o moje słodkie dzieciny. Czy pozwolicie mi w was i przez was działać? Czy pozwolicie przemieniać siebie i innych? Pozwólcie mi was napełnić Bożą miłością, czy pozwolicie mi na to? Ufajcie, nie dajcie się złowić w sidła Ojcu wszelkiego kłamstwa. Co mam jeszcze uczynić, aby się wam zachciało chcieć podążać drogami zbawienia? Jednak ja mimo wszystko, pomimo waszej grzeszności i krnąbrności, wszystkie was bardzo mocno kocham, choć na to nie zasługujecie. Duch Święty.